Chyba dosyć już mam tyle straconych szans.
No to co gryzie panią L, Małgosiu?
No to jest prowokacyjne pytanie i bardzo często pada na początku wywiadu. Odpowiedź jest no jedna. Trzeba sięgnąć po tę płytę, przesłuchać 11 kawałków i odpowiedź się nam wyklaruje i narysuje. A odpowiedź jest bardzo złożona, bo ja też jestem bardzo złożona, jestem bardzo eklektyczna, czego wyraz dałam zarówno w warstwie muzycznej, tekstowej, ale też graficznej, <clears throat> bo ta płyta jest totalnie, taka totalnie moja, bardzo intymna, osobista. Chciałam też dać wyraz w warstwie graficznej. Tutaj możemy pokazać.
Warstwa graficzna, na pewno to pokażemy, bo jest przepiękna i jest taka bardzo twoja. Ja sobie myślę o tym, czy to, co gryzie panią L, jest tym samym, co gryzie Małgosię.
Tak, Lanberry i Małgosia to jest ta sama osoba. Oczywiście na pewnym etapie mojego życia musiałam te dwie osoby troszeczkę ze sobą zintegrować, no bo trochę się od siebie <laughs> różnią. Natomiast mogę Ci śmiało powiedzieć, kto był pierwszy. Pierwsza była Lanberry.
Rozpętałeś burzę, teraz z nią zbieraj wiatr.
Ta płyta jest zapisem, takim moim bardzo osobistym dziennikiem, trochę świadectwem tego, co się działo ze mną przez 2 ostatnie lata, bo tyle czasu upłynęło od mojej poprzedniej płyty. No i to był naprawdę czas dla mnie ogromnej przemiany, przełomu i to takiego bardzo głębokiego, bo ja trochę się śmieję, że te 2 lata to dla mnie jak dekada, tak w takim powiedzmy uogólnionym rozrachunku, bo tyle rzeczy się wydarzyło. Ja musiałam dotrzeć do jakiejś ściany w swoim życiu, kiedy naprawdę musiałam sobie zadać kilka już takich pogłębionych pytań odnośnie tego, czy naprawdę chcę w dalszym ciągu wpadać w jakieś schematy, utarte schematy, w które wpadałam, w pułapki, które sama na siebie zastawiałam. Czy naprawdę chcę iść taką drogą? Czy nie jest najwyższy czas, żeby zweryfikować to wszystko? Oczywiście w stronę takich rozważań, takich już naprawdę, tak jak powiedziałam, pogłębionych, popchnęło mnie parę rzeczy, parę sytuacji w moim życiu, które no, podstawiły mnie pod tą ścianą, między innymi relacja, o której śpiewam w tak zwanym tryptyku, o którym mówię, czyli w piosence Zew, Tracę i Plan awaryjny. A śpiewam w niej o relacji, w którą weszłam, która nie była zbyt zdrowa. To znaczy, totalnie zgubiłam gdzieś w tej relacji swoje granice.
Jak nieba błękit deszcz i Jestem ponad tym, co budzi strach.
U mnie też stres wiąże się z bardzo ciężką sprawą, bo z niejedzeniem ogólnie rzecz biorąc. To jest też bardzo, mam taki trochę dziwną relację z jedzeniem. Oczywiście to nie jest ekstremalny case, że mam, nie wiem, że bulimia, anoreksja, nie. Po prostu ta relacja z jedzeniem też w jakiś sposób musiałam się temu przyjrzeć, bo za każdym razem, kiedy w moim życiu pojawiał się stres, od razu nie jem. I to było trochę takie trudne dla mnie, bo w ciągu tych 2 lat troszeczkę mnie było mniej i od razu ludzie, wiesz, w jakiś sposób to komentowali.
Małgosiu, Ty nie ukrywasz tego i bardzo się z tego powodu cieszę, że sięgnęłaś po pomoc terapeuty. My jako gala.pl mamy taką kampanię Dbam o głowę, w której bardzo nam zależy na promowaniu tej profilaktyki zdrowia psychicznego. Ja chciałabym, żebyś powiedziała nam, co dał Ci ten kontakt z terapeutą, dlaczego był ważny dla Ciebie.
Wspaniała akcja. Oczywiście dołączam się do niej. To jest bardzo ważne przede wszystkim, żeby na tym etapie pierwszym dobrać sobie takiego terapeutę, coacha, czy też doradcę. Jak wiecie, no terminologia jest różna. Ważne, że dbamy o siebie i nie musimy tam przychodzić po prostu z jakąś totalną masakrą. Nawet jeśli mamy jakieś pierwsze symptomy, że mamy jakąś trudność albo po prostu chcemy poszerzyć swoją świadomość, bo to też jest bardzo ważne. Chcemy na przykład postawić na swój samorozwój. Chcemy zadbać o relacje ze sobą. Ważne jest, żeby ten terapeuta z nami kliknął, żebyśmy znaleźli ten wspólny język, żeby była jakaś chemia, żeby to spotkanie z tym terapeutą, żeby realnie wniosło coś w nasze życie i żebyśmy, oczywiście to czasami są drobne kroczki, ale żeby realnie coś to wnosiło w nasze życie, żeby ta osoba, która nam towarzyszy w tej drodze, była z nami spójna. I to jest takie moje spostrzeżenie. No mi się to udało i za to jestem bardzo wdzięczna.
Dobrze trafiłaś, bo to też jest ważne.
Dobrze trafiłam, dobrze trafiłam. Też no, trzeba po prostu poszukać czasami. Trzeba poszukać, może się raz, dwa razy sparzyć i na przykład po pierwszym spotkaniu powiedzieć sobie, what the fuck, w ogóle, o co chodzi?
A to się zdarza bardzo często.
To się zdarza, bo nie każde podejście do w ogóle terapii jest dla nas. Czasami no, musimy oczywiście, ja akurat w moim przypadku zdecydowanie musiałam się w jakiś sposób rozliczyć z przeszłością, z pewnymi mechanizmami, w których tkwiłam.
Jest jak we śnie.
Wolisz słowo utwór czy piosenka?
Powiem Ci szczerze, że nigdy się nad tym nie zastanawiałam. Absolutnie nie przeszkadza mi, jeśli powiesz utwór, nie przeszkadza mi, jeśli powiesz piosenka. Dla mnie to jest muzyczne dziecko.
O.
Ja w ogóle miałam śmieszną takie powiedzonko. Dzisiaj, znaczy po północy, kiedy moja płyta weszła na streamingi, napisałam do mojej rodziny: urodzone.
Pięknie.
Urodzone.
Urodzone w bólach?
Nie określiłabym całości, że to się rodziło w bólach. Nie, nie. Na pewno ból był na pewnym etapie, na etapie piosenek, bo też niektóre piosenki z bólu tego powstały, w sensie z czegoś, co nie było miłe.
Zawiódł plan ewakuacji, nadszedł czas, stawiam odważnie krok, siły w sobie już mam.
Wychodzę z założenia, że okej, wyszło ze mnie,
Urodziło się.
urodziło się, to takie ma być. Oczywiście wiadomo, że poprawki są też konieczne, bo potem też konfrontuję te wszystkie rzeczy właśnie z inną wrażliwością, z inną perspektywą, z innym spojrzeniem i to też jest bardzo takie ożywcze, takie zawsze inspirujące i to też jest dla mnie ważne. Więc konfrontacja jest bardzo, bardzo wskazana, akurat w moim przypadku.
Ja dzisiaj, Małgosiu, jadąc tu na spotkanie z Tobą, słyszałam w samochodzie Twój utwór. I tak sobie pomyślałam, że wiesz, parę lat temu jeszcze nie wiedzieliśmy, kim jest Lanberry. Dzisiaj znają ją, znają Ciebie wszyscy. Ta droga do tego, żeby zaistnieć w mainstreamie, tak zwanym, bywa różna. Ja chciałabym, żebyśmy tutaj jasno zaznaczyły, że Ty nie wzięłaś się w tej branży i w tym mainstreamie właśnie o tak, że Ty pracowałaś lata na to, żeby tu być i bardzo często stałaś za innymi artystami, ale dzisiaj widzę się z Tobą, a nie z innymi artystami, więc nie o nich chcę rozmawiać. Powiedz mi, co było najtrudniejsze w tej drodze na, myślę, że możemy to powiedzieć, na szczyt?
Co było najtrudniejsze? Ja w ogóle jestem wdzięczna za to, że właśnie ta droga tak wygląda, to znaczy, że ja sobie płynę. Ja sobie płynę, wiesz, bo tak naprawdę bardzo ciężko jest też, jeśli masz na przykład, nie wiem, 100 milionów na pierwszym debiutanckim singlu, okej, co możesz jeszcze zrobić?
Co dalej?
Co dalej? Wyżej już się chyba nie da, więc a to jak spadasz z takiej, wiesz, z takiej wysokiej góry, to boli. Ale najtrudniejszym chyba momentem dla mnie w tej całej wyboistej, krętej drodze, bo ona trwała naprawdę lata, zanim w ogóle wyszedł mój debiutancki singiel. Ja już miałam w ogóle, wiesz, złożone swoje dema po angielsku, bo jeszcze wtedy strasznie się upierałam na tym, tak się upierałam, że tak bardzo chcę śpiewać po angielsku i oczywiście kocham ten język i oczywiście miałam okazję na poprzedniej płycie śpiewać po angielsku i bardzo, no, myślę, że słuchacze wychwycą moją miłość.
Upierałaś się przy tym, tak? Bo też przypomnijmy, że nazwa twojego, twój pseudonim Lanberry trochę się bierze z tego zamiłowania do language właśnie.
Tak, tak. Tak, tak, zawsze. Języki obce w moim sercu na zawsze. Ja też skończyłam lingwistykę stosowaną, ale Najtrudniejsze chyba były te momenty, kiedy, pamiętam, poszłam do talent show, bo stwierdziłam, że okej, dobra, ja już wiem, jaką muzykę chcę robić, to chyba ta platforma tych talent show jest super do tego, żeby to wszystko pokazać, ale oczywiście wiadomo, życie weryfikuje wszystko i chyba jednak nie byłam akurat wtedy w jakiejś takiej mega formie psychicznej. Pamiętam w X-Factorze i ja pamiętam już takie dziwne spojrzenia ludzi wokół mnie, że Jezu, weź, no już naprawdę już daruj sobie, naprawdę, normalna praca czeka, normalna, też bardzo kocham to określenie.
Daruj sobie. Tak. Cóż to znaczy tak naprawdę?
Tak, no i chyba to był ten taki najtrudniejszy moment, ale po X-Factorze pamiętam, że działy się niesamowite rzeczy, że mimo tego, że tam odpadłam w tych domach jurorskich, to pamiętam, że wtedy właściwie zaczynał się już ten proces tego wychodzenia powoli na rynek.
Mhm.
Podpalimy świat, ty, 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 ty i ja.
Ja byłam taką dziewczynką, która z jednej strony była typowo zafascynowana zespołami lat 90., czyli Spice Girls, Backstreet Boys, NSYNC, Britney, Christina i tak dalej. Wszystkie diwy po kolei, Celine, Mariah, wszystkie po prostu Whitney, kocham.
Były grane. Okay.
Ale z drugiej strony byłam też po prostu małym rebelem, który chodził po prostu po domu i wkurzał moją siostrę. Czy wtedy już moja siostra nie mieszkała z nami, bo już była dorosła i już zakładała swoją rodzinę. Jak byłam ja taką małą Gosią, ośmioletnią i chodziłam z kasetą Heja i po prostu wkurzałam moją siostrę.
Ośmiolatka z kasetą Heja.
Tak, ja kochałam po prostu, znałam na pamięć i w ogóle też Solowa Nosowska wtedy, w latach 90., płyta Puk Puk to jest w ogóle moje dzieciństwo.
Wow.
I w ogóle Hej też z tamtego, no mam ogromną taką nostalgię.
Jak ty zareagowałaś na wieść o tym, że Trybunał Konstytucyjny postanowił jeszcze bardziej zaostrzyć i tak ostre prawo antyaborcyjne?
Powiem Ci, że stało się to w momencie właśnie, kiedy miałam swój przedpremierowy koncert i ja na tej płycie mam bardzo jedną taką dla mnie ważną, znaczy każda z tych piosenek jest absolutnie ważna, tylko ta akurat ma ten wydźwięk. Mianowicie piosenka Nocny Sport. Ta piosenka opowiada o polityce i o władzy. I o tym, jak mnie boli to, a że jestem typem obserwatora, jak boli mnie to, jak nasze społeczeństwo, nasz naród się głęboko podzielił i okopał się na tych dwóch stronach, do których ja absolutnie nie chcę należeć, ani do jednej, ani do drugiej strony. I wkurza mnie i irytuje, że zarówno jedna, jak i druga strona, wystarczy, że powiesz coś nie według pewnych ustalonych, nie wiem, kanonów, dyskursu i tak dalej, już Jesteś z góry skreślony i po prostu wszyscy na ciebie krzywo patrzą. Myślmy samodzielnie, to po pierwsze, sprawdzajmy fakty i nie dajmy się okopać w tych obozach, bo to jest najbardziej... Ja wiesz, ja sama znam to z autopsji, ponieważ moja rodzina jest totalnie podzielona.
Myślę, że jak wiele rodzin w Polsce teraz.
Wszystko oczywiście się potem, wiesz, podczas świątecznych, jakby, nie wiem, uroczystości jakichś się najbardziej aktywuje i wtedy jest piekło. Jest piekło, którego nie da się absolutnie znieść, bo nie jesteśmy też w ogóle, nie jesteśmy przygotowani do jakiejkolwiek debaty. Ja też sama przyznaję, nie, też nie za bardzo potrafię, bo ja się strasznie podpalam i jest bardzo ciężko mi zebrać potem myśli i nie krzyczeć na przykład. Więc przyznaję się, tak, też mam z tym problem, aczkolwiek bardzo nie lubię takiego podziału ty jesteś z PiS, ty jesteś z PO i nie ma innej opcji. Przestańmy, bo są inne opcje, naprawdę są inne opcje i poszukajmy tylko. Ja też nie jestem za bardzo typem takiego preachera i kaznodziei i nie będę, wiesz, w pierwszym rzędzie na barykadzie po prostu tak, bo to nie jest w moim stylu. Ja bardzo lubię wszelką pracę u podstaw. To znaczy w takich bardzo specyficznych, myślę, sytuacjach społecznych, to znaczy spotkanie. Ktoś coś rzuci. Rzuci coś takiego, co na przykład mnie osobiście przeraża, na przykład, nie wiem, poziomem ignorancji albo coś takiego i nawiązuję dyskusję i przytaczam fakty, bo fakty, słuchajcie, w dzisiejszej dobie, kiedy mamy zalew fake newsów i te straszne, krzykliwe, clickbaitowe nagłówki, fakty są chyba na wagę złota, tak mi się wydaje.
Tylko prawda nas może uratować, zdaje się.
No tak, tak, no banalnie trochę, ale ja jestem też wielką wyznawczynią tego przesłania i o tym też jest ta płyta, o prawdzie. Poszukajmy swojej prawdy i bądźmy przy sobie.
Wspaniały rozmówca mi się dzisiaj trafił, muszę przyznać, Małgosiu. Jesteś osobą, która inspiruje na pewno wielu i niech tak zostanie. Ja z tą płytą Was zostawiam i zachęcam do tego, żeby po nią sięgnąć, bo dzisiaj bardziej niż chyba kiedykolwiek jest nam potrzebna muzyka, jest nam potrzebna mądra muzyka. Bardzo Ci, Małgosiu, dziękuję.
Dzięki.